Słuchajcie, no ja nie wiem, jak to się stało. Mam ponad 900 widzów. Dzięki wielkie i oby tak dalej. Odcinek 45. Kłamstwa Locke'a Lamory. Słuchajcie, dzisiejszy odcinek nie odbywa się dzięki współpracy z żadnym z portali, z żadnym z wydawnictw. Po prostu kupiłem i przeczytałem świetną książkę i właśnie o niej, o kłamstwach Locke'a Lamory chcę wam dzisiaj opowiedzieć. Pierwsza sprawa, która mnie poruszyła przy tej książce, a mianowicie opis z tyłu mało współgra z tym, co dostajemy. Ale to nie szkodzi, bo opis z tyłu książki zapowiada coś nieco innego, a dostajemy coś zupełnie innego. Co chcesz?
Ty wcale nie chciałeś mieć tej książki. Gdybym ja cię nie przekonała, to byś jej nie miał, więc możesz powiedzieć, że to jest przy współpracy ze mną.
Wyjdź, bo mi psujesz, no, konwencję.
Idę sobie zrobić herbatę.
I przyszłaś mi przerwać tylko po to, żeby mi powiedzieć, że idziesz mi sobie zrobić herbatę, tak? A mi zrobisz?
Nie. Ty masz.
Gdzie?
W kuchni zrobiłeś cały dzbanek.
To mi przynieś, kobieto.
Cały dzbanek?
Nie cały dzbanek, kubek.
A ty nie mów, że tak chciałeś tą książkę, bo ty jej nie chciałeś.
Jezus Maria, no. Nie wiem, ja się chyba wyprowadzę stąd.
Jasne, jasne.
Przynieś mi herbaty. Dziecko, cicho. Oh. Z opisu z tyłu okładki wynika, że dostaniemy opowieść coś w typu Robin Hooda, z tym, że główny bohater Locke Lamora ma swoją drużynę, kradnie bogatym, ale nie rozdaje biednym, tylko zatrzymuje dla siebie. To jednak, co otrzymujemy, jest zgoła inne, ale dużo lepsze. Locke Lamora jest arcymistrzem zbrodni. Kradzież traktuje jako sztukę i naprawdę doprowadził w tej dziedzinie siebie i swoich przyjaciół do perfekcji. Nie kradnie często, ale jak już kradnie, to kradnie dużo. Kradnie od poszczególnych członków arystokracji, wprowadzając swoje niesamowite plany w życie. Na przykład, żeby od jednego małżeństwa ukraść pieniądze. Najpierw zaaranżował napad na siebie, potem udając kupca, wkupił się w ich łaski. Następnie poprzez pomoc swoich przyjaciół utwierdził ich, że rzeczywiście jest tym kupcem, że nie udaje. Słuchajcie, naprawdę są tu bardzo misternie skomponowane i niesamowite plany, ale tak naprawdę to jest tylko 1/4 książki. Potem Sytuacja się dużo komplikuje. Dużo komplikuje, nie mówi się tak. Bardzo komplikuje. Sporo komplikuje, ale nie dużo. Mimo że jest to księga pierwsza cyklu Niecni Dżentelmeni, to jest to zamknięta całość i można ją przeczytać, nie mając jakichś wątpliwości, czy będzie się chciało sięgnąć po następne części. Podsumowując, przede wszystkim zwracam tutaj uwagę na misterne plany, na świetne wykreowanie głównego bohatera, jako właśnie człowieka z dużym poczuciem humoru, jako na arcymistrza zbrodni, który się nie cofnie przed niczym, nad jego przyjaciółmi, czyli całym gangiem niecnych dżentelmenów, którzy po prostu działają na naprawdę wspaniałych zasadach. Jest to świetna książka o przyjaźni, chociaż właśnie nieco z tej drugiej strony. Oraz ostatnia rzecz, ale równie ważna, czyli świetnie wykreowany świat. Po prostu świat jest ładny i trafia do naszej wyobraźni. Kłamstwa Locke'a Lamory. Szczerze Wam polecam, zarówno jako fantasy, jak i po prostu świetną książkę przygodową. Jak część z Was pewnie wie, ostatnio ruszyłem z paroma nowymi kanałami na YouTube, z paroma nowymi projektami. Przede wszystkim chcę Was zaprosić do zalajkowania, do zasubskrybowania kanału Alicja i Miłosz, Niecodzienna Codzienność. Tam mamy serial internetowy, tam mamy serię vlogów w wannie i dużo innych ciekawych rzeczy, więc koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. Oczywiście zapraszam Was też do subskrybowania Kraksploratora, w którym razem z Jankiem z kanału Janek Gada pokazujemy alternatywną wersję Krakowa, te miejsce, które niekoniecznie są znane, niekoniecznie tylko Floriańska, rynek główny, ale też mniej znane miejsca, okolice, Nowa Huta, miejsca, w które się po prostu warto wybrać, więc zapraszam Was na Kraksploratora. I ruszam jeszcze z dwoma innymi kanałami, ale na razie o nich Wam nic nie powiem. To już wkrótce. Cześć!